Na świętego Marcina najlepsza kujawsko-pomorska gęsina. Dawniej Dzień Świętego Marcina był ostatnim świętem przed Adwentem. Jego symbolem stała się gęś. Z koloru kości piersiowej gęsi przepowiadano pogodę, a pieczenią z gęsi dzielono się z bliskimi. Tradycja świętomarcińska odrodziła się w Polsce dzięki celebracji Święta Niepodległości. Szczególnie jesienią delektujemy się smakiem gęsi białej kołudzkiej. To rasa stworzona ponad 60 lat temu w Instytucie Zootechniki w Kołudzie Wielkiej niedaleko Inowrocławia. Ze względu na swoje walory zdrowotne i kulinarne, biała kołudzka stanowi obecnie aż 98% gęsi hodowanych w Polsce. W gęsinie znajdują się kwasy omega-3 i omega-6, białka, witaminy i składniki mineralne. Hasło na świętego Marcina najlepsza kujawsko-pomorska gęsina nie jest tylko sloganem. To najpyszniejsza prawda!